dziesiątego września. Pan dokona tego dla mnie. Czytamy o tym w Psalmie sto trzydzieści osiem, wiersz ósmy. Cierpienie posiada w sobie boską tajemnicę niepojętą, nadprzyrodzoną i niezrozumiałą dla rozumu ludzkiego. Nie znam osoby, która by osiągnęła wielką świętość, nie przechodząc przez wiele cierpień. Poprzez cierpienia doskonalimy się w wierze i poznaniu Pana. Przez cierpienia Duch Święty dokonuje wiele wspaniałych rzeczy w naszych duszach. W takim stanie dusza przycicha w dłoni swego Stwórcy. Wszystkie zdolności rozumu, woli i serca wreszcie w całości są ujarzmione. Cisza wieczności kładzie się pieczęcią na całej istocie. Język przycicha i traci skłonność do gadulstwa, przestaje zadawać pytania Bogu, przestaje wołać, czemuś mnie opuścił? Wyobraźnia przestaje budować powietrzne zamki i błądzić po znikomych drogach. Rozum staje się pokorny i wyrozumiały. Znikają osobiste, egoistyczne pragnienia. Całym sobą skupiamy się na chęci wykonania Bożych zamierzeń. Przywiązanie do tego, co ziemskie i widzialne, traci swą siłę. Stajemy się nieczuli na wszystkie krzywdy, zniewagi, obelgi. Nic nie może stać się przeszkodą na naszej drodze. Jakiekolwiek byłyby warunki, naszą duszą szukamy tylko Boga i wypełnienia Jego woli, mając mocne przekonanie, że z Jego miłości i łaski wszystko, co się dzieje we wszechświecie, dobre lub złe, w przeszłości czy w teraźniejszości, będzie przyczyniać się ku naszemu dobru. O jakim to jest błogosławieństwem być w pełni zwyciężonym przez Boga, nie pokładać nadziei w swoich siłach, w swoim rozumie, planach i życzeniach. Znaleźć się w takim stanie, gdzie każda cząstka naszej istoty upodabnia się do uciszonych pod wszechmocnymi stopami Pana Jezusa wód Morza Galilejskiego. Największą rzeczą jest umieć cierpieć, nie upadając na duchu. Pan dokona tego dla mnie.